Siemaneczko! Słuchajcie, krótki kaszel z mojej strony. Z racji tego, że mamy grudzień, mamy piękną zimową aurę, jest minus 7 stopni, aczkolwiek fakt nie ma śniegu. Jest to, uważam, idealna pora, aby nagrać materiał o czym? O skuterku wodnym. Słuchajcie, sprzęt zakupiłem w marcu 24. Myślałem, że zdążę coś popływać. Nie zdążyłem, nie dałem rady, po prostu tyle miałem natłok roboty na działce, z moimi prywatnymi sprawami i tak dalej, że nie dałem rady. Więc słuchajcie, w tym odcinku pokażę Wam, jak tego dziada uruchamiamy. Próbujemy przynajmniej uruchomić, a popływamy sobie w drugiej części. Zatem zapraszam.
We started a revolution in the street, and now it's hitting the water. Introducing the Yamaha Wave Blaster. Essentially, it's the world's most radically advanced bike, now available on the water.
Zobaczcie, to jest Śląsk. Szyb górniczy, przepraszam, cały zakład przetwórczy węgla i garaże. A w jednym z nich coś takiego. Yamaha. Jeszcze dokładnie nie pamiętam, jaki to jest. Nie pamiętam, nie wiem, jaki to jest dokładnie model. Będę to rozkminiać. Papiery tam mamy, spisaliśmy umowę, ale tam jeszcze nie zaglądałem, co to w ogóle. Po prostu wziąłem to w ciemno za śmieszną kasę, wszystko kompletne. Lawetkę sobie wynająłem i tak mam jeszcze do przewiezienia jeszcze jeden dzisiaj temat, który może Wam pokażę. Też na filmikach, jak będziecie chcieli. Albo będzie nawet wcześniej niż to. W każdym bądź razie udało się. Zapakowałem, zapłaciłem, nie patrzcie na ten sposób pasowania. Pierwszy raz coś zapinałem pasami do lawety, ale trzyma się twardo. No i wygląda fajnie. Tylko ją trzeba umyć, bo stoi już kilka lat. A, no i w cenie była przyczepa oczywiście. <laughs> Lawetka zarejestrowana. No i tak to wygląda. No i co, jedziemy?
Zatankowałeś zbiornik, to na takim zbiorniku, że się dzień opierdolił spokojnie.
<laughs> No na Chorwację to fajny temacik. Nawet nad Polskie morze, żeby się tym zabrać. Nawet nad Polskie morze, żeby sobie tym popłynąć i się pobawić. Ale zanim przejdziemy do jakichś większych robót nad tym, umyjemy sobie go. Spróbuję jakoś do porządku to doszorować, bo to jednak lepiej się pracuje na takim sprzęcie, który jest czysty. Może troszeczkę kogoś nawoskuję, a potem zajmiemy się mechaniką.
Zatem lecimy. No więc dobra, słuchajcie. Zacznijmy od tego, że na wstępie chciałbym Wam zaznaczyć, że kompletnie nie znam się na skuterach wodnych. Kompletnie nie znam się na ich budowie. Nie wiem, co jest czym, co jak się nazywa. Przede wszystkim nie planowałem kupić skutera wodnego. Inaczej, planowałem kupić coś do pływania, ponieważ mieszkam w takiej lokalizacji, że w promieniu 2-3 km od mojego domku mam dwa duże zbiorniki wodne, na których można pływać maszynami motorowymi. Planowałem bardziej w przyszłym roku kupić jakąś łódeczkę, bardziej taką na 4-6 osób. No jednakże, jak to w moim przypadku, jak widać, bo ja nigdy nie kupuję szukając na aukcjach, tylko po prostu, czy nigdy, zazwyczaj te sprzęty znajdują mnie same i tak było także z tym oto skuterkiem. Skuterkiem z lawetką. Słuchajcie, co to jest? No jest to Yamaha, moi mili państwo. Jest to Yamaha model. Moment, już wam pokażę. Zdejmiemy sobie kanapę. Przede wszystkim kanapa na pewno pójdzie do obszycia. Pójdzie do obszycia, no bo jest brzydka. A nowa skórka na pewno nada tutaj fajnego wyglądu, fajnego uroku. Jeszcze zastanawiam się nad kolorem, czy też czerwono z powrotem, tylko ona zaraz znowu się różowa zrobi, czy jakiś fiolet, czy biel, zobaczymy. Otworzymy sobie maskę, czy jak to się nazywa w skuterach. Na pierwszy ogień, zanim podepnę tutaj prąd, chcę zdemontować ten licznik i go osuszyć, żeby jakiegoś zwarcia nie zrobić coś, no bo tutaj stała woda. Chwila, podniesiemy sobie maseczkę. Jest to Yamaha model RA700S. Cokolwiek to znaczy, nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem. Wczoraj sobie umyłem ten skuterek, zresztą jak widać. Fajnie już go wyszorowałem, bo był brzydki dosyć. Stał parę lat pod chmurką. Ale dobra, co my tu mamy? Jest to, słuchajcie, moi mili, silnik produkcji Yamahy dwusuw 700 o mocy bodajże z tego co widziałem w papierach 45 kW. Silnik 700, ale kompletnie powiem wam szczerze, tu trochę wody jest, bo go myłem wczoraj, będę musiał jakoś to spuścić. Klemy zaraz będę czyścić, żeby zanim podepnę akumulator. Wczoraj sobie wziąłem z motocykla, bo ładuje mi się całą noc teraz, żeby tym kręcić. Kompletnie <laughs> powiem wam szczerze, nie znam, nie mam pojęcia, jak to tu jest zbudowane, prócz zwykłej, powiedzmy, budowy silnika dwusuwowego, co jest czym. Będziemy patrzeć, będziemy sprawdzać, będziemy tutaj zaglądać. No i co, biorę się tak w tym momencie za demontaż tego licznika, żeby go wysuszyć, żeby go dać gdzieś do słońca, rozebrać, żeby tam żadne zwarcie nie poszło, czy coś, zanim tu podepniemy alukulu molala malantor. No i tyle, to wszystko tutaj już smarowałem, te mechanizmy, dźwignie, rączki, biegu wstecznego, biegu do przodu.
No i tak to wygląda. Tak to wygląda. Zatem biorę się za demontaż tego zegara i lecimy z tematem. Dobra, słuchajcie, pierwsze prace polegały, nie nagrywałem tego wcześniej, ale zapsikałem sobie dookoła świecę, bo było delikatnie dużo korozji dookoła nich. Zresztą jak widać, po zewnątrz, no... I zastanawiałem się, jak to będzie wyglądać w środku. Słuchajcie, pierwszy rzut oka wygląda bardzo dobrze. Ładna świeca, czarna i jedna i druga. Nie to, że na dwa gary różnie pracuje, tylko bardzo ładna. No i dobra, zajrzymy sobie teraz tu i zobaczcie, no psiknąłem teraz tam wudekiem, smarem, że nie ma grama rdzy na tłoku, na cylindrze nie wiem, ale wygląda to bardzo, bardzo obiecująco. Więc słuchajcie, mamy czwartek, zalewamy sobie to wudekiem, zalewamy sobie to olejem do dwóch suwów i w sobotę z rana zaczynamy walkę, spróbujemy tego dziada odpalić. Niestety zgubiłem gdzieś GoPro, żeby postawić sobie na statywie. Ale co? Spróbujemy tak z telefonu jakoś to, nie mam statywu. Przeczyściłem klemy, wpiąłem akusa z motorka. No i spróbujemy teraz zakręcić silnikiem zasadniczo z wykręconymi świeczkami, bo ja tam zalałem olejem, żeby to przedmuchać. Zobaczymy, jak to... Świeczki jeszcze właśnie przeczyszczę zaraz papierkiem. Ale najpierw zobaczymy, czy to w ogóle chce zakręcić, chce zagadać i czy cokolwiek z tego zasadniczo będzie. Podpiąłem akumulator, na razie tak powiem jest zero reakcji. Niestety nie udało mi się rozebrać tego zegara, bo to jest wszystko zalane, nie mam opalarki, żeby to rozebrać. Ale nic się tu zasadniczo nie świeci, chociaż wątpię, żeby się świeciło, bo tu wilgoć jest. No i się nic nie popali. Tu jest ta zrywka, dałem pod nią podkładkę. Nie wiem, spróbujemy. Chwilę. O! O, rozrusznik, moi mili. O, proszę. No i ładnie. Dobra, czyli ładnie kręci, przesmarowało się. Przesmarowało się, dobra. Dobra, zapnę świecę. Psikniemy mu elektrostarter. No i zobaczymy, może kurczę zagada. No i dobra, świece zakręcone. Szprajem mu walniemy, ssanie mu zaciągniemy. Hops. No i co? No i próba. O kurwa, chodzi. <laughs> Dobre, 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 dobre. <laughs> Trzeba mu zalać paliwa, moi mili. A nie, nie ten szpraj. Moment. Kurde, że nie mam tego statywu akurat teraz. Jeszcze raz. Wiadomo, że on teraz nie ma podpiętego, bo tu jest ten, patrzyłem na YouTube, to tak zwany ten hose test, czyli że się zapina mu tu węża z wodą. Ja nie wiem w sumie gdzie, czy tu, ale jak on pochodzi tam dosłownie parę sekund, to nic mu zasadniczo nie będzie.
<laughs> Dobra, czyli będzie chodzić. Trzeba zalać mu paliwko i malina. Dobra, idę zrobić jakąś mieszaneczkę. Tak, żebym sobie chociaż chwilę na tych wolnych obrotach pochodził. No i dobra, słuchajcie, wpiąłem sobie tu duży akumulator, bo ten mały szybko mi się rozładowywuje, jak tu kręciłem. Gaźnik poskręcałem, tylko tu jeszcze muszę dwie śrubki dorobić. Gaźnik poskręcałem, bo tu brakowało tych śrubek, no i on już teoretycznie powinien palić. Teraz trochę stał, podleję mu tu gaźniczek. Hops. Ssanie mu damy. Tak, to zakręcimy. To zakręcimy. I paliwa mam 10 litrów tu zalane. Mieszanki oczywiście. I tu widzę, że już się zaciągnął paliwa do filtra. I myślę, że teoretycznie już powinien normalnie gadać. Już powinien normalnie zacząć. Raz ssanie wyłączymy. Ale chce. Ale chce. Kurde, no. Chyba sobie opuszczę tą klapę, żeby go ewentualnie móc jednocześnie gazować. No ale to On chce. Chodzi! Chodzi! Zajebiście. Dobra, gaszak działa. Okej, nie będziemy go tu męczyć. Grunt, że zassał paliwo. Grunt, że zassał paliwo już ze zbiornika. Tu zrobiłem na trytytkę tam, bo tu zrywka powinna być, ale nie mam zrywki, muszę zamówić na Allegro. I jak jest zrywka, to wtedy, bo to trzeba podnieść i jak się spada ze skutera, to się wtedy gaśnie, nie? Ale że nie mam zrywki, to trzeba było sobie jakoś, powiedzmy, poradzić. No i teraz po prostu... No, tutaj muszę się pobawić tym ssaniem i tym wszystkim, ale już...
Dobra, nie będziemy go, mówię, go męczyć, bo tu trzeba mu wodę wpiąć i wtedy można się nim bawić, nie? Bo on jest chłodzony z rzeki, z wody, z tego, jak się pływa, z obiegu. Muszę znaleźć w instrukcji, gdzie tu się kuźwa wpina mu tą wodę, żeby zrobić ten hose test. To wtedy sobie pochodzimy trochę dłużej i no, ale jest zajebiście.
No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mamy tą końcówkę grudnia, za niedługo znowu wiosna. Więc na wiosnę sobie podjedziemy na jeziorko, zwodujemy tego dziada i sobie coś popływamy. Tak jak mówię, myślałem, że dam radę, wyrobię się, żeby teraz na tym coś popływać. W tym roku nie dało rady po prostu fizycznie. Był natłok innych prac. Mam nadzieję, że się podobało, jak nie to trudno, możecie zostawić jakiś komentarz, suba i tak dalej. W kolejnej części na pewno sobie wymienimy ten pokrowiec. Zamówiłem już nawet, zamówiłem już sobie no, nowy materiał, więc pierwsze co będzie, to zmienimy sobie tą kanapę, a potem jedziemy, moi drodzy, pływać po no, ten sprzęt, tak więc do następnego strzała, cześć!